Cześć, tu Krzysztof z doczyszczona kropka p l. W tym filmiku pokażę, jak doczyścić płot z kamienia. Płot z kamienia czyści się dużym ciśnieniem, najlepiej z pomocą turbodyszy ze względu na swoje nieregularne kształty. Kawałek po kawałku przesuwamy się w stronę zabrudzeń, eliminując je. Staramy się nie uderzyć strumieniem wody w płot, gdyż nie wiemy, z jakiej on farby jest, czy ta farba wytrzyma tak silne uderzenie, tutaj ponad trzysta barów. Kawałek po kawałku, na początku część od góry, następnie dół, no i na koniec płuczemy kawałek po kawałku, przesuwając się do przo-, do przodu. Bardzo wdzięczne zadanie, świetne efekty. Usuniemy w ten sposób wszystkiego rodzaju zabrudzenia organiczne, mchy, porosty. Klient na pewno będzie zadowolony. Warto takie rzeczy w przypadku czyszczenia kostki zwrócić uwagę klientowi. Nie wymaga to dużej ilości czasu czy nakładu pracy, tym bardziej, że maszyny już mamy, a na pewno, na pewno buduje bardzo pozytywną relację, kiedy zwrócimy uwagę i doczyścimy coś takiego klientowi, często w gratisie. Klient do nas wróci, poleci nas innym. Naprawdę dużo więcej na tym zyskamy niż stracimy. Jeżeli chcesz sam tak czyścić, potrzebujesz sprzętu, wiedzy, umiejętności, zapraszamy Cię na szkolenia doczyszczona kropka p l. Prowadzimy szkolenia z mycia, czyszczenia, wynajmujemy sprzęt. Po-, po-, pokażemy Ci, jak czyścić skutecznie, czy to czyścisz dla innych, czy czyścisz sam dla siebie. Pomożemy na pewno i doradzimy.